Nowa inicjatywa, cykl koncertów muzyki organowej kameralnej w Bielsku-Białej, OrgaNowe Bielsko-Biała. Stąd nazwa Organowe, bo i Organowe zawiera w sobie tę nazwę, że coś nowego się pojawia. I faktycznie nowa inicjatywa, a tak naprawdę jest to nowa odsłona Świętojańskiego Festiwalu Muzyki Organowej Kameralnej, który odbywał się tutaj w Świętojańskiej Świątyni w Bielsku-Białej Komorowicach. Nowością jest to, że wychodzimy poza mury świątyni Jana Chrzciciela i udajemy się do innych świątyń w Bielsku-Białej, między innymi do katedry Kościoła Jezusa Chrystusa Odkupiciela w Bielsku-Białej, jak również świętego Maksymiliana Kolbego. Szanowni Państwo, zapraszam na wszystkie koncerty, będą piękne zapewne i artyści z różnych zakątków Polski do nas zagoszczą. Kontynuacją nadal są koncerty kameralne, gdzie myślą przewodnią tej nowej odsłony jest pokazanie Państwu większej ilości instrumentów, jakie są w Bielsku-Białej, a warto je poznać. Brzmią inaczej, mają inne parametry, inne głosy, inaczej brzmią w akustyce innej świątyni. Więc dlatego jest to nowum w tej inicjatywie nowego cyklu OrgaNowe Bielsko-Biała, żeby Państwu zaprezentować również inne instrumenty, aby mogli Państwo, jeżeli tylko zechcą być na każdym z koncertów, porównać sobie brzmienie i te fantastyczne doznania na różnych instrumentach i w różnych kubaturach świątyń.